Żaba czy ropucha? Wąż czy jaszczurka? Oraz najważniejsze, płaz czy gad? To pytania, które bardzo często zadajemy sobie, gdy spotkamy jedno z tych małych zwierząt. W dzisiejszym filmie przedstawimy Wam tajemniczy świat płazów i gadów.
Płazy i gady to dwie oddzielne gromady zwierząt, które często bywają ze sobą mylone ze względu na kilka zbliżonych cech: podobna budowa ciała, niewielkie rozmiary, zmiennocieplność czy poruszanie się nisko przy ziemi. Zarówno wiele gatunków płazów, jak i gadów można spotkać w naszych lasach i nad okolicznymi jeziorami, a wiele z nich, jeśli stworzymy im odpowiednie warunki, może zamieszkać nawet w naszym ogrodzie.
Zacznijmy najpierw od płazów i sprawdźmy, czym dokładnie charakteryzują się te małe zwierzęta.
Płazy to jedna z najliczniej reprezentowanych gromad zwierząt. Na świecie występuje około sześć i pół tysiąca gatunków płazów, w Polsce tylko dziewiętnaście. Płazy to zwierzęta zmiennocieplne, prowadzące wodno-lądowy tryb życia. Na pierwszy rzut oka wydają się one prymitywnymi zwierzętami, jednak warto zaznaczyć, że żyły na naszej planecie, zanim Ziemią zawładnęły dinozaury, co świadczy o niezwykłych możliwościach przystosowania się do środowisk, w których żyją. Skóra płazów jest cienka i pokryta śluzem, co pozwala oddychać im zarówno płucami, jak i przez skórę. Wszystkie płazy to drapieżniki polujące głównie na drobne zwierzęta, jak owady, pająki, dżdżownice czy małe skorupiaki. Nie posiadają jednak ostrych pazurów czy zębów, ale są za to zwinne i szybkie podczas polowania. Większość płazów świetnie pływa, a podczas poruszania w wodzie pomaga im w tym błona pławna rozpięta między palcami.
Gady to zwierzęta zbliżone anatomicznie budową do płazów, jednak kilka cech z pewnością odróżnia je od tych wodno-lądowych zwierząt.
Gady, podobnie jak płazy, to bardzo liczna i zróżnicowana grupa zwierząt. Na świecie obecnie żyje około dziesięć tysięcy gatunków gadów, w Polsce zaledwie dwanaście. Podobnie jak u płazów, liczebność gadów zmniejsza się wraz z odległością od równika i jest to związane ze zmiennocieplnością tych zwierząt. Gady nie potrafią przez dłuższy czas utrzymywać wyższej temperatury niż otoczenie, dlatego w zimnym klimacie nie są w stanie przetrwać. Współczesne gady są pozostałością po znacznie większej grupie zwierząt, w tym dinozaurów, które rządziły Ziemią przez setki milionów lat i w większości zniknęły w wymieraniu kredowym. Skóra gadów jest sucha i pokryta łuskami, dlatego też większość gadów prowadzi lądowy tryb życia i lubi wygrzewać się na słońcu. Gady, podobnie jak płazy, to drapieżniki. Jaszczurki polują głównie na mniejsze owady, natomiast węże na małe gryzonie czy ptaki.
Istotną różnicą między tymi dwiema gromadami zwierząt jest sposób rozmnażania. Gady składają jaja na lądzie, płazy rozmnażają się w wodzie, znosząc skrzek.
Gady znoszą jaja w wapiennych skorupkach podobnych do ptaków. Samica zazwyczaj wykopuje norkę lub wybiera skryte i suche miejsce, w którym składa od kilku do kilkunastu jaj. Młode po wykluciu są od razu samodzielne, samice gadów nie biorą udziału w wychowywaniu potomstwa. Płazy natomiast rozmnażają się w wodzie. Większość płazów składa skrzek, czyli malutkie jajeczka otoczone galaretowatą substancją, która pełni funkcję ochronną. Ze skrzeku wykluwają się kijanki, które nie posiadają kończyn, poruszają się za pomocą płetwy ogonowej i oddychają skrzelami. W trakcie rozwoju wyrastają im kończyny i płuca. U płazów bezogonowych dodatkowo zanika ogon.
Wśród polskich gatunków płazów możemy znaleźć między innymi żaby, rzekotki, ropuchy czy traszki.
Polskie żaby dzielone są umownie na żaby zielone, wodna, jeziorkowa i śmieszka oraz żaby brunatne, moczarowa, dalmatyńska i trawna. Prowadzą one wodno-lądowy tryb życia i spotkamy je zarówno nad większymi jeziorami, jak i w ogrodowych oczkach wodnych. Do osobnej rodziny płazów należą dwie polskie rzekotki, rzekotka drzewna i rzekotka wschodnia. Prowadzą one głównie lądowy tryb życia, wspinając się po różnych roślinach, ale skrzek składają w wodzie. Polskie ropuchy to ropucha szara, ropucha zielona i paskówka. Ropuchy nie są tak zwinne jak żaby, poruszają się powoli, natomiast są bardzo żarłoczne. Zjadają ślimaki, dżdżownice, owady. W ogrodach ropuchy mogą pełnić rolę ochrony przed owadami szkodliwymi. W Polsce występuje również grzebiuszka ziemna, dwa gatunki kumaków oraz płazy ogoniaste. Są to traszki i salamandra plamista.
Polskie gady reprezentują jaszczurki, węże oraz jeden gatunek żółwia.
Najliczniejszą jaszczurką w Polsce jest jaszczurka zwinka. Samce tej jaszczurki w okresie godowym przybierają intensywny, zielony kolor. Pozostałe gatunki to jaszczurka murowa, zielona i żyworodna. Ciekawym gatunkiem jest padalec, czyli jaszczurka bez kończyn, wyglądem przypominająca węża. Jeśli zaś chodzi o węże, w Polsce występuje pięć gatunków. Wśród nich są dwa zaskrońce, zwyczajny i rybołów. Oba są związane z terenami wodnymi, bagnami i mokradłami, gdyż świetnie pływają. Pozostałe węże to gniewosz plamisty i wąż Eskulapa, który jest zarazem najdłuższym wężem w Europie i może mierzyć ponad dwa metry. W naszym kraju występuje również jeden gatunek żmii, żmija zygzakowata, której ukąszenie może być niebezpieczne dla człowieka. Ciekawym gadem jest żółw błotny, który jest jedynym rodzimym gatunkiem żółwia dziko żyjącym w Polsce.
Mamy nadzieję, że tym filmem przybliżyliśmy Wam ciekawy i niezwykły świat płazów i gadów. Pamiętajmy również, że wszystkie płazy i gady w Polsce są objęte ochroną.